Witajcie moi drodzy, z tej strony Polotnik. I teraz w tym oto momencie zakończymy naszą przygodę z Wolfensteinem z roku dwa tysiące dziewiątego. Tak więc, e, jeśli jesteście gotowi na tą zabawę, to wchodzimy do tego teleportu.
Agent Blazkowicz, you have an annoying tendency to appear at the worst possible moment, which is why I have taken certain precautions. Beautiful, isn't it? Such raw, unbridled power. It destroyed the Thule civilization. But where they failed, we will succeed. I have the technology to control it. And our first demonstration will be on the city of Eisenstadt. After that, I will destroy all that stands in my way. The world will fall on its knees before the Third Reich. A shame you won't get to see the swastika flying proudly over Washington, D C Hans, kill him! And this time, do not fail me!
Jawohl. Auf Wiedersehen, Blazkowicz.
Dobra, zauważcie tak.
Guten Tag, Blazkowicz.
E, po pierwsze mamy cały czas woal włączony.
My medallion is just as powerful as yours.
Tylko że nam się nie zużywa.
We are equal.
To raz. Dwa. Nasi bohaterowie, czy bohaterowie, Blas, y, jak on się nazywa?
Die on me yet. Not looking good for you, American.
E, no, Trupia Czaszka oraz y, Hans. Oraz Hans mają twarze jak w woalu, nie? Tak, taki typowy woal.
This shield is impervious.
No i co prawda, są cię-, y, Hans jest dosyć ciężką postacią do pokonania, tak naprawdę, bo to...
Try to block this.
Bo to w końcu boss, tylko on się tak, widzicie, odmienił bardzo. Porównując do poprzedniej części, gdzie miał tylko dwa karabiny. Teraz posiada y, kryształy woalu, tak jak my. Zobaczcie, jak on śmiesznie to wygląda. Y, posiada kryształy woalu, tak jak my, więc jest przekoks, no. Równie dobrze, yy, znaczy tak samo jest potężny jak my.
This shield is impervious.
Można rzec.
No, no więcej nie będę mówił, bo nie ma tak naprawdę co, no. Trzeba go zabić i tyle. I to używając naszych mocy, które nabyliśmy podczas właśnie yy, całej naszej przygody z Wolfensteinem. Strzelając do niego yy, ze wzmocnienia.
Lucky shot, Blazkowicz.
No i teraz mamy pierwszy moment, gdzie możemy go, yy, gdzie możemy go
I know you too well, Blas. You destroy both our shields!
unieszkodliwić.
You fool, Blazkowicz! I will kill you for this!
Tak oto pierwszy kryształ jest zniszczony. Kryształ tarczy. Teraz będziemy mieli kryształ spowolnienia. Możecie zobaczyć, jak my się poru- jak my się poruszaliśmy według tych, według niemiaszków.
No shields? Then I don't need one since I can alter time itself! Where are you hiding, Blazkowicz?
Tylko mam nadzieję, że się pojawi.
It's time to die!
O, widzicie, on tak bardzo szybko się pojawia. Więc jest ciężki do pokonania. Ehm, dobrą taktyką jest właśnie schować się tutaj. Schować się tu, w tym oto miejscu. No i ładować się co jakiś czas. Co prawda, jak on się... Hans będzie co jakiś czas yy, będzie skakał i tak dalej i do nas strzelał, tak więc będzie trudno go po, yy, pokonać, ale przynajmniej to jest jakaś ochrona. W ogóle tarczy nie mamy, zauważcie. Wszystkie kryształy nam się będą powoli kończyć, bo będziemy je wrzucać w Hansa. Jedynie właśnie pozostaje nam yy, spowolnienie i wzmocnienie pola. O, teraz mamy przykład, gdzie Hans strzela na nas z góry i tylko dobry Bóg może nas uratować.
Run away forever, Blazkowicz!
W ogóle wszystkie chmurki tutaj nam się odnawiają, jeśli chodzi o moce woalu.
So slow!
O, tak jak na przykład ta, już zniknęła, bo za dużo jej użyliśmy.
What's wrong, Blazkowicz?
Nie da się w ogóle włączyć woalu, on się sam będzie włączał. Nie wiem, czy giniemy, jeżeli go wyłączymy.
What's wrong, Blazkowicz?
No nie wiem.
Scared?
Wiem, że ciężko jest pokonać Hansa. Ale przynajmniej możemy zniszczyć wszystko tak bez ogródek. Zobaczcie, że on jest bardzo szybki, on się porusza z taką prędkością, że no, my byśmy mu nie dali rady.
Come out and face me, American!
Nigdy nie próbowałem w sumie obiec dookoła tej mapy.
You'll never hit me!
Może wam się wydać ta walka taka trochę monotonna albo zbyt nudna. No cóż. Walka z nim nie jest prosta i jest uciążliwa i szczególnie na tym poziomie trudności jest przede wszystkim ciężko z nim walczyć.
No.
I'm going to crush you!
No prawie... Już myślałem, że kolejny kryształ mu wbijemy w jego dupsko, a tu... A tu nie pykło.
That should have killed you, Blazkowicz!
Teraz musimy się pilnować, bo widzicie, jesteśmy bardzo poranieni. On tu się gdzieś kryje. A my mamy wzmocnienie. Więc mamy małą przewagę. Nie, nie strzelaj do mnie. O kurde. Musimy trochę ochłonąć, bo on nas wykończy.
You're getting... I'm going to enjoy crushing the life from you!
Jest.
Oh, I know.
No i co teraz?
Don't do it, Blazkowicz! Die!
Mhm.
Blazkowicz!
A, sądzę, że maszyna się psuje ze względu na to, że się łączą dwa kryształy ze sobą. Albo jest nadmiar energii w tych kryształach i po prostu jest źle. Jest przesrane i, i w ogóle. Sądzę, że taka... To jest... To jest moje zdanie. No, nie wiem, czy wy je podzielacie, czy nie. Teraz zacznie się w sumie na, takie naj, najważniejsze. W sumie z tej, w tej. Jak on się? Leich, Leichenfaust. Nie strzelałem z, z niego.
You're a dead man, Blazkowicz!
Teraz jest ciężko, on strzela do nas rakietami, a my musimy ze wzmocnienia strzelać w te skałki.
That should have killed you, Blazkowicz!
No, było blisko.
Got you that time!
Momencik. My go na szybkości rozwalimy. Już jak mówiłem, że nie używamy tego Leinhausa czterdzieści cztery, a to mamy możliwość użyć i zniszczyć naszego Hansa Grozę. W ogóle zauważcie, że tu B J w ogóle nie, nie umiera, nie ginie jak na razie, więc jest całkiem w porządku. Można nawet przyzwoicie uzupełnić amunicję, chociaż nie tak bardzo. Ale no już nie, nie czepiajmy się szczegółów.
Soon the Nazis will rule the entire world!
Dobra, trzeba szybko biec, bo on wtedy spadnie. O, tak jak teraz. Mamy tą chwilę spokoju, gdzie możemy odpocząć.
Not looking good for you, American!
No mogliśmy... Nie, w sumie nie starczyło nam kasy, żeby ulepszyć tą broń. O, przeleciało przez niego, widzicie?
Think you're great, Blazkowicz?
I uciekł. Starczyły dwa strzały, takie porządnie jest, porządniejsze. Teraz pobawimy się moją ulubioną bronią. W ogóle daleki to ma teraz zasięg. A jak myszkę spowalnia. Teraz u góry tutaj się pojawiają nam te bestyjki, patrzcie. Nie ma, jest. Można je spalić.
Po prostu tutaj są te bestyjki z dynamitem. Niektóre. A rzućmy im granatem. Oj! Nasze granaty w ogóle mają zwiększony odrzut. Yy, odrzut. Zasięg.
Come out and face me, American!
Tak więc jest ciężko. Dobra. Spalmy to plugastwo. Cieszę się, bo to na jednego hita idzie. Skąd się wzięły te? Ohoho.
What's wrong, Blazkowicz?
O nie.
Scared?
Dobra, trzeba je dziabać naszym miotaczem ognia. A tutaj się pojawiły. Patrz, patrzcie, jak one w ogóle śmiesznie lecą we wszystkie strony. Papa.
Run away forever, Blazkowicz!
Widzicie, jaki to ma zasięg? Ja sobie strzelam, a one się zdążą podpalić, bo promień, płomień jest taki daleki. Gincie już, snipery. Dobra.
I thought you were better than this!
I my. Koniec gry, to trzeba wykorzystać wszystko, co się ma.
You'll never stop this!
To chyba go nie rani, tak więc y, zmieńmy na coś profil... Profila...
Think you're brave, Blazkowicz?
Profilaktycznego, tak, profilaktyka.
Blazkowicz!
Z takiego gówna. I oto przepadł nam Hans Groose, już go nie ma i możemy w końcu zniszczyć tą maszynę i powrócić do naszego świata, gdzie uwolnimy świat od nazistów. Chociaż ciężko, prawda? Gdyż... Yy... Ciężko, gdyż Wolfenstein wyszedł kolejny, prawda?
I will kill you for this, Blazkowicz!
<laughs> O, zniszczyliśmy maszynę. Oj, mamy zabić Hansa Groose.
This ends now!
Oj, koniec! Hans. On ma wzmocnienie, tak więc ciężko go będzie pokonać, a z racji już, już nie ma rakiet, to może nas i tak zabić.
Got you that time!
Yy, tu spowolnienia. Rakiet, rakiety to ma i nastrzelał jak leci.
What's wrong, Blazkowicz? Scared?
O, dopiero tu! O nie! Finałowa walka, nie możemy dać się zabić, bo to jest, będzie...
Get out here and fight me!
Będzie niepotrzebna walka.
You're just one man, Blazkowicz. You can't defeat the Third Reich!
Ale najlepsze jest to, że one tak się nie spawnują, także wszędzie są i tak dalej. Tu jest określona ilość i dobrze.
I don't need a crystal to destroy you!
I'm going to crush you!
Dobra, tam. Pomóżmy się. No. To się będę. Widzicie, tak ciężko pracowaliśmy na nasze moce przez całą grę, a jednak przyszedł taki gówniany Hans Groose i dupa. Na ile lecimy w górę? Moim zdaniem teraz powinna się gra zapisać. Go zabijemy ze standardowej broni. Nie będziemy się pierniczyć.
Kill you for this, Blazkowicz!
Patrzcie, on lata.
Blazkowicz!
Ma silniczek w dupie.
How about we do that again? Can this be?
Ale go szybko załatwiliśmy!
You're nothing but a...
Nawet nas chyba nie, nie zaatakował, w sensie nie, nie zranił ani nic.
Think you're brave? Don't you dare touch me! Filthy
Dobra, zakończmy żywot y, naszego Hansa Grozę, zniszczmy tą maszynę i skończmy tą grę. Tak, yeah! Teraz patrzcie. Wychodzimy z tego, tego, tego magicznego i możemy strzelać do Zety, który, który jest nieśmiertelny i on będzie... I on nie zginie w tej grze. Skoczył w teleport i dziękuję. Pozamiatane. W ogóle straciliśmy kryształ. No ale dobra. O, ale mnie ścięło. Skończmy to. Taki stoicki spokój, nie? Mógłbym powiedzieć, że trochę dziwne, że zdążył założyć sobie ten spadochron, skoro jak się spada, to jest taka fajna siła, yy, prędkość i w ogóle. Ale to jest gra, to jest Blazkowicz. On jest koksem i tyle.
I tak oto zakończyliśmy naszą misję.
Director, the mission was
A żeby wam nie było smutno, że już kończymy, weź to pomiń, żeby wam nie było smutno, że to koniec i tak dalej. Tak, tu mamy kody. Jak skończymy, to jest taka możliwość grania na kodach. Lecz są filmy. I ostatnia, ostatni film jest pod tytułem Dym rozwiewa się. Tak więc obejrzyjmy go. Czyli tak, to, był taka, to była taka zapowiedź, że następna część może być, ponieważ coś jeszcze on przeżył. Przeżył, ale to zaakcentowałem. Trupia czaszka przeżył. Może dlatego, że pod wpływem mocy woalu. Nie wiem, nie chcę wnikać. No ale sądzę, że mogło to mieć coś wspólnego z tym. Tak więc jeżeli wam się podobał odcinek i ogólnie cała seria, to dajcie łapkę w górę. Jeżeli wam się nie podobało, to dajcie łapkę w dół. Jeżeli oglądacie, a nie subskrybujecie, a chcecie być na bieżąco, to subskrybujcie. A jeżeli chcecie być aktywni i chcecie wnieść swoje małe coś, uwagi, ala, ale i tak dalej, to po prostu piszcie w komentarzach. Ja już się z wami żegnam, trzymajcie się, do zobaczenia w następnym odcinku. No i cześć.